Joachim Lelewel to jedna z najwybitniejszych postaci polskiego romantyzmu, historyk, polityk, numizmatyk, człowiek, który łączył w sobie i charyzmę intelektualisty, i osoby publicznej, człowiek, którego pokazujemy w zupełnie nowym formacie, jako artystę, rytownika, który swoje książki, publikacje, artykuły ilustrował własnymi grafikami wykonywanymi własnoręcznie i dlatego też może być wpisany w poczet polskich artystów grafików.
Joachim Lelewel spent the last 28 years of his life in exile in Belgium. Living in Brussels, Lelewel remained a key figure of the Polish political emigration. Meanwhile, he displayed an impressive scientific activity. His approach to historical research and numismatics was groundbreaking. Joachim Lelewel occupies a prominent place in the annals of Polish-Belgian relations and in our shared European heritage. Therefore, the Belgian Embassy in Warsaw has gratefully and with conviction accepted to become one of the honorary patrons of this exhibition. We also joined forces with the National Museum of Kraków to bring to Poland, for the purpose of this exhibition, a painted portrait of Lelewel dating from 1843 and recently rediscovered.
W 1897 roku graficzna spuścizna po Joachimie Lelewelu została zakupiona do zbiorów Muzeum Narodowego. Ówczesny dyrektor muzeum Władysław Łuszczkiewicz nie dostrzegł jej wartości artystycznej. Została zakupiona ze względu na zasługi twórcy Joachima Lelewela, słynnego polityka, uczonego, pedagoga, profesora Uniwersytetu Wileńskiego, Warszawskiego. Gdy w początku XX wieku tworzono nowy inwentarz muzealny, wprowadzono zaledwie 53 obiekty ze spuścizny, która liczy 232 matryce graficzne. Pozostała część kolekcji została wprowadzona jedynie do ewidencji muzealnej i w taki sposób zinwentaryzowana przeleżała w muzealnych magazynach przez ponad wiek. Był on grafikiem, amatorem, który tworzył w szlachetnych technikach graficznych ilustracje do swoich naukowych publikacji z dziedzin właśnie takich jak historia, historia Polski, historia powszechna, historia kartografii, a przede wszystkim numizmatyka. W 2015 roku, można powiedzieć, kolekcja została odkryta na nowo. Opracowanie kolekcji trwało kilka lat, wstępna identyfikacja, podobnie jak cały proces konserwacji, pełnej konserwacji całego zbioru 232 matryc graficznych i 201 odbitek. Dziś możemy zaprosić zwiedzających na wystawę Joachim Lelewel, Rytownik Polski, na której prezentujemy niemal cały zestaw matryc i wybrane najcenniejsze spośród odbitek graficznych.
Zapraszamy na wystawę Lelewel Rytownik Polski do Sukiennic od 28 stycznia.